Witajcie w kolejnym odcinku Motomaniaków. Dzisiaj chcemy zaprezentować Wam najmniejszego Lexusa, jaki jest dostępny. Jest to model CT o oznaczeniu 200h. No i H oczywiście sugeruje nam, że mamy do czynienia z wersją hybrydową. Tak jest. Powiem od razu, że jest to jedyny model, jedyna wersja silnikowa, jaka w ogóle w tym aucie jest dostępna. Nie możemy tutaj wybrać żadnego innego silnika, a tylko i wyłącznie napęd hybrydowy. Napęd hybrydowy jest dobrze znany z innego samochodu, a mianowicie z Toyoty Prius czwartej generacji, bo taki napęd właśnie się tutaj znajduje. Pod maską mamy silnik spalinowy, benzynowy o pojemności 1,8 litra i mocy 99 koni mechanicznych. Tak, wiem, jest to dość nieduża moc, ale nie bez powodu jest ona taka niska. Chodzi o to, żeby silnik, który pracuje w cyklu Atkinsona, był nastawiony na jak najmniejsze zużycie paliwa. Stąd też małe wysilenie tej jednostki. Ale dodatkowo silnik spalinowy jest wspomagany silnikiem elektrycznym, który generuje około 82 koni mechanicznych. No i chciałoby się oczywiście powiedzieć, że łączna moc napędu wynosi 180 koni mechanicznych. Niestety spieszę z wyjaśnieniem, tak nie jest. Otóż moc w tego typu układach napędowych niestety, ale nie jest sumowana, nie jest to suma matematyczna. Natomiast całość generuje około 136 koni mechanicznych i taka jest faktycznie moc tego samochodu. Dużo i niedużo. Teraz pytanie, do czego ten samochód ma być? Bo na pewno nie jest to hatchback o sportowym zacięciu. Tutaj o tym raczej mowy nie ma. Mimo tego, że przełączymy sobie selektor trybu jazdy w tryb sport, też zbyt wiele się tutaj, jeśli chodzi o doświadczenie, o odczucia sportowe, raczej nic się też nie zmieni. Więc po co? Otóż Lexus CT jest to samochód, który został stworzony, tak mi się przynajmniej wydaje i tak wnioskuję po jego specyfikacji. Jest to samochód typowo do jazdy miejskiej, czyli strzelam. Mamy żonę i chcemy zrobić jej prezent, bardzo fajny zresztą prezent, to właśnie możemy koło takiego samochodu się zakręcić i ewentualnie wziąć go pod uwagę przy zakupie. Co go wyróżnia? Oczywiście Lexus przyzwyczaił nas do luksusu. No i faktycznie jest to samochód z kategorii premium. Tutaj nie ma żadnych eko nowinek, oczywiście pomijając napęd auta, ale nie znajdziemy tak jak w Priusie materiałów z odzysku, czy jakichś słabszych plastików itd., itd. Ale znajdziemy w tym samochodzie to, co szukają ludzie, którzy cenią sobie naprawdę wysoki prestiż i luksus, czy też materiały z najwyższej jakości. No i faktycznie w Lexusie, nawet tym najmniejszym, to zostało zachowane. Możemy wybierać skórzane tapicerki, tapicerkę z Alcantary i tak dalej, i tak dalej, po system nagłośnienia Mark Levinson. Czyli tak naprawdę samochód jest z tej półki takiej topowej. Oczywiście jest to kompakt i miejsca na próżno tutaj szukać. Bagażnik ma zaledwie 375 litrów, chociaż ma podwójną podłogę i jak podniesiemy czy wyjmiemy w ogóle tą półkę, to okaże się, że do tego bagażnika można coś zmieścić. Sylwetka CTK nie zmieniła się zbytnio. Przechodził on serię liftingów i tak naprawdę przód zmienił się, aby nadążać za wizerunkiem marki, czyli ten grill taki potężny, lampy oczywiście z diodowym tym takim agresywnym wzornictwem. No i tak naprawdę tył też delikatnie został odmieniony, ale tak naprawdę w całej tej bryle auto zbyt mocno się nie zmieniło. Zmieniło się natomiast troszeczkę wnętrze, które też już zaczęło nawiązywać do swoich większych braci, czyli do modelu IS czy GS, kierownica chociażby, no w zasadzie chyba jest identyczna. Tyle z zewnątrz. Tak jak powiedziałem wcześniej w poprzednich odcinkach, na temat wyglądu nie dyskutujemy, dlatego że jest to indywidualna sprawa, jednemu się podoba, innemu nie. Dodam jeszcze tylko, że paleta barw samochodu jest naprawdę bardzo szeroka, więc myślę, że jeśli chodzi o kolor auta, każdy wybierze coś dla siebie. No i jeszcze jedna bardzo fajna rzecz dla mnie przynajmniej, jako dla osoby, która jeździ różnymi samochodami. Nie jest to wersja w wersji topowej, czyli wiadomo, samochody z parków prasowych raczej są doposażone maksymalnie we wszystko, co w tych cennikach jest, a tutaj nie. Tutaj mamy wersję Prestige z kilkoma dodatkami. Cena oscyluje w okolicach 130 tysięcy złotych. No i to mi się podoba, że możemy też pokazać samochód, który niekoniecznie jest, może kosztować około 200 tysięcy, tak? Także to jest też bardzo ciekawe. Zapraszam do środka, zobaczmy, jak Lexus prezentuje się we wnętrzu.
No i tak jak powiedziałem wcześniej, w Lexusie CT na próżno szukać nie wiadomo jakich przestrzeni. No ale z drugiej strony nie jest to też samochód, który ma tą przestrzeń jakąś dużą posiadać. Pierwsze co, to bardzo szeroki środkowy tunel, na którym zostały umiejscowione różne rzeczy. Od skrzyni biegów poprzez obsługę radia do selektora trybu jazdy, no i obsługa ekranu systemu infotainment, która znajduje się na środku. I na szczęście, uwaga, jest to joystick z pokrętłem, a nie ten touchpad taki niewygodny, który znajdziemy w wyższych modelach. Akurat to jest zdecydowanie wygodniejsze do obsługi i wierzcie mi, że podczas jazdy bez żadnego problemu możemy tym systemem sobie operować. Przede mną olbrzymi licznik, po boku ekran z informacjami na temat zużycia paliwa, nawigacji, radia itd., itd. Wszystkie te informacje możemy na tym ponad 4-calowym ekranie ciekłokrystalicznym sobie wyświetlić. Z lewej strony, słuchajcie, z kolei mam nie obrotomierz, chociaż obrotomierz jest, jeżeli ustawimy selektor w tryb sport, to automatycznie on się przełączy na obrotomierz i pokazuje obroty silnika. Natomiast w trybie normalnej jazdy mamy wskaźnik eko jazdy, czyli czy korzystamy z mocy silnika, czy jeździmy ekonomicznie w miarę, zużywając jak najmniej paliwa, czy też dochodzi do procesu ładowania baterii, czyli odzysku energii z kół, bądź z silnika, gdy na przykład na postoju, jak wcisnę gaz, to się powinien silnik włączyć. Tak, silnik się włącza i wówczas następuje ładowanie akumulatora. Tutaj taka ciekawostka, tak naprawdę wciskanie pedału gazu nie powoduje otwierania przepustnicy. To jest jakby niezależne, bo ten układ działa sam sobie i dostaje tylko informację oczywiście, że ten gaz jest wciśnięty. Natomiast to, jak realizowany później jest napęd, to już decyduje, że tak powiem, tam komputer. Dobrze, zgasisz się zaraz, zaraz się pewnie zgasisz. Resztę przycisków, słuchajcie, znamy, czy wyświetlacz, który znajduje się tutaj na środku od temperatury i godziny, którą wskazuje. No mam takie wrażenie, że został wyprodukowany w latach 90. i jeszcze jakieś stany magazynowe powodują, że <laughs> po prostu są te wyświetlacze ładowane do mniejszych modeli. To się nie zmieniło. Szkoda, bo na przykład najnowszy Lexus LS ma już te wyświetlacze naprawdę przepiękne i wygląda to naprawdę kapitalnie. No, mogliby jeszcze troszeczkę bardziej to wszystko ujednolicić we wszystkich modelach, a nie zostawić tutaj coś takiego straszliwego. To akurat mi się nie podoba. No i przyciski na przykład od regulacji lusterek, no też myślę, że Toyota Camry chyba już miała coś podobnego. Tutaj też to zostało. <clears throat> Oczywiście trochę się czepiam, ale Kogoś, kto na bieżąco ogląda te rzeczy, może troszeczkę razić. Słuchajcie, materiały. Materiały są naprawdę najwyższej jakości. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Tutaj mamy jakąś skórkę, plastiki jak są, to są mięciutkie, nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, pomimo że, chociaż nie, ten samochód akurat jest w miarę nowy, to jeszcze skrzypieć tutaj nic nie będzie. Natomiast myślę, że nawet jakby się przejechało autem dużo, dużo więcej kilometrów, to mam też informację, że faktycznie to spasowanie tych elementów w Lexusach jest na tyle porządne, że mimo dużych przebiegów czy wyboistych dróg to wszystko się nie rozjeżdża, to wszystko jest takie zwarte i skupione. No i to jest na pewno bardzo fajne. Słuchajcie, fotele są super wygodne. Tutaj akurat mamy tapicerkę materiałową i fajnie, bo wolę chyba takie tapicerki niż tapicerki skórzane, bo tutaj się wsiada w taki fotel i na tym materiale od razu jest miło, ciepło i przyjemnie. Zwłaszcza gdy na dworze jest taka temperatura, a nie inna. No i co? Tyle chyba jeśli chodzi o przód samochodu. Obsługa samochodu jest bardzo intuicyjna. Na kierownicy mamy podstawowe joysticki, regulację głośności, zmiany radia czy też telefonu. No i informacje, które możemy wyświetlić na komputerze, również wyświetlamy sobie za pomocą tego joysticka. Czyli systemy bezpieczeństwa, chcemy włączyć, wyłączyć asystentów, pasa ruchu i tak dalej, i tak dalej. Wyświetlić tryby hybrydowe, czy przebiegi i tak dalej. Wszystkie informacje są tutaj na tym niewielkim ekranie ulokowane. Tutaj spodziewałem się, właśnie nie wiem, czego się tutaj spodziewałem, ale pod tą klapką znajduje się gniazdko od zasilania i dodatkowe porty USB oraz wejście AUX. Dzięki temu możemy podłączyć jakieś zewnętrzne źródło. Nie wiem, czy to jest zbyt przemyślane rozwiązanie, umiejscowianie tego w tym miejscu, bo jak tutaj zaczniemy coś wkładać, no to niestety będzie to podatne na uderzenie ręką czy czymś innym, czy pasażer może to trącić i niestety taki przewód czy pendrive'a może łatwo stąd wyrwać. Tutaj jest prawdopodobnie kieszonka na smartfon, ale dzisiejsze smartfony są już troszeczkę większe niż te, które były kiedyś, no i ten smartfon za bardzo tutaj wpaść nie chce. Ale z tego co wiem, to użytkownicy Lexusów wykorzystują tą półkę, która znajduje się przeważnie przed ekranem i tutaj na ten telefon miejsce przeważnie jest. Może nie jest to zaplanowane miejsce, ale faktycznie jest dosyć wygodne. Dobrze, tyle jeśli chodzi o przód. Zobaczmy, co dzieje się na tylnej kanapie.
No więc tak, jak na kompakt, dramatu nie ma. Możemy włożyć sobie nogi pod przedni fotel i to jest akurat bardzo dobra rzecz, bo ostatnie samochody właśnie, które testowaliśmy, w większości nie miały tutaj miejsca na nogi, a to daje sporo, bo jeżeli tutaj miejsca na nogi by nie było, czyli nie mógłbym wsunąć nóg pod fotel, to z miejscem byłoby słabo. Natomiast przez to, że te nogi możemy tam zmieścić, to automatycznie tego miejsca na nogi robi się troszeczkę więcej. Piękna ta tapicerka jest naprawdę, słuchajcie, pasuje do tego samochodu jak ulał. No i co, jak na kompaktowy samochód, słuchajcie, nie jest źle. Zamknę sobie drzwi, żeby ocenić klaustrofobię, ale nie jest tak źle. Myślałem, że ta szybka, która z zewnątrz wydaje się dosyć mała, taka mała wcale nie jest i widać wszystko, co dzieje się na zewnątrz pojazdu. Jeśli chodzi o fotelik, to dziecko no niestety będzie kopało ten piękny materiał, bo tego miejsca tutaj aż tak dużo nie ma. Ale jak wozicie dzieci gdzieś tam do przedszkola, do żłobka, czy jeździcie z nimi na zakupy, to jest to naprawdę wystarczające. Idąc dalej w sprawdzaniu objętości, obszerności samochodu, no warto też zajrzeć do bagażnika. A ten na pierwszy rzut oka wydaje się tylko na zakupy. Czyli kilka reklamówek, nawet takie nie za duże te zakupy, ale na szczęście mamy tutaj drugą podłogę, pod którą już znajduje się dosyć też spora skrzynka, więc jeżeli to byśmy sobie wyjęli w ogóle, no to nagle się okaże, że jakieś tam walizeczki możemy wrzucić i gdzieś dalej pojechać. W dalszej części znajduje się <clears throat> część układu hybrydowego, konkretnie baterie, więc o, i tu jeszcze jest jakaś półka też fajna, spoko. Więc niestety ta część już będzie wyłączona zupełnie z pojemności. A z prawej strony mamy też schowek, tutaj idealnie pasuje gaśnica, więc wszystko ma tu swoje miejsce. Tak jak powiedziałem wcześniej, 300, niecałe 380 litrów. Jest to wynik, powiedziałbym, no średnio, średnio niski. Ale zapakować się coś da. No dobrze, czas na wrażenia z jazdy. Jedziemy. No dobrze, na początek mój testowy odcinek. Już Wam pokazuję, jak on wygląda mniej więcej. Wygląda tak, czyli polna droga, która jest strasznie wyboista. No i na takiej drodze od razu, słuchajcie, widać, że pomimo, że jedziemy z prędkością prawie 40 km na godzinę, w aucie jest cicho. Chociaż CT Jest zestrojony, jeśli chodzi o zawieszenie, dosyć sztywno. Co do Lexusa jest raczej niepodobne, bo Lexusy raczej mają taki styl bardziej kanapowy, powiedziałbym. Chociaż może nie. Ale w CT-ku ewidentnie widać, że zawieszenie jest bardzo zwarte i dosyć sztywne. Silnik słychać z zewnątrz, co też do Lexusa nie jest do końca podobne, ale też nie jest to dźwięk jakiś uporczywy, czy też nie wiadomo jak bardzo głośny, ale jest słyszalny. No dobrze, CVT to jest chyba temat, który budzi najwięcej kontrowersji, czy też zastrzeżeń ze strony użytkowników. Dlaczego? Dlatego, że skrzynia CVT jest to przekładnia bezstopniowa i tak naprawdę obroty silnika w tego typu napędzie hybrydowym z wykorzystaniem właśnie takiej przekładni nie powodują, że one bezpośrednio przekładają się na prędkość obrotową kół. Bo tak naprawdę chodzi o to, żeby wygenerować tutaj, słuchajcie, moc, a moc dopiero jest przekazywana poprzez pas czy łańcuch na koła. Raczej jest to chyba pas tutaj zastosowany. I to powoduje, że mamy wrażenie wycia silnika, wycia skrzyni biegów, różnie jest to określane. A bierze się to właśnie tylko i wyłącznie z tego powodu, że obroty nie wchodzą adekwatnie do rozpędzających się kół. Do czego jesteśmy oczywiście przyzwyczajeni. No i co teraz? Do tego też trzeba się po prostu przyzwyczaić. I wierzcie mi, że kilka dni z tego rodzaju skrzynią biegów, czy też przekładnią spowoduje, że przestaje nam to tak naprawdę przeszkadzać. Inną zaletą układu hybrydowego, tego zresztą bardzo dobrego układu hybrydowego, który już od kilku dekad jest rozwijany, jest niewątpliwie po pierwsze kultura pracy, bo naprawdę działa to bardzo dobrze wszystko. Druga sprawa jest taka, że tryb, w jakim pracuje silnik w połączeniu z baterią i silnikiem elektrycznym, powoduje, że faktycznie zużycie paliwa jest albo może być na bardzo niskim poziomie.
Mam tu na myśli porównanie samochodu z napędem konwencjonalnym, czyli z silnikiem diesla, czy też silnikiem spalinowym. No pokuszę się tutaj o stwierdzenie, że faktycznie układ hybrydowy pali troszkę mniej. Oczywiście jak będziemy ładować mu tam gaz na maksa, no to cudów nie ma. No, silnik jest spalinowy i musi spalić swoje paliwo. Natomiast jeżeli jeździmy faktycznie tylko w ruchu miejskim, stoimy sobie w korkach, to napęd hybrydowy naprawdę się tutaj sprawdzi bardzo dobrze. Inna sprawa jest troszeczkę na trasie, gdzie silnik faktycznie spalinowy pracuje praktycznie cały czas i stąd spalanie może być troszeczkę wyższe. No właśnie, ale co z tym spalaniem? Średnie spalanie, słuchajcie, podczas przejechania około 1000 km, bo zawsze staram się ten licznik zresetować, gdy odbieram samochód i zapamiętywany jest mój styl jazdy. A staram się jeździć raczej normalnie, tak żeby te wyniki były jak najbliższe takiemu użytkowaniu samochodu, takiego typowego użytkowaniu samochodu. Moje średnie wychodzi 6,9. No i jest to o ponad 2 litry więcej od tego, co sugeruje producent w swoich specyfikacjach technicznych. No ale niestety jest tak przeważnie, że spalanie takie codzienne będzie wyższe od tego, które producent podaje. Producent oczywiście nie jeździ w ruchu miejskim, nie jeździ na trasach, albo jak jeździ, to jeżdżą według, tak mi się wydaje, zupełnie innych wytycznych. Lub też spalanie jest po prostu brane z warunków laboratoryjnych, czyli stała temperatura, stała wilgotność i tak dalej, i tak dalej, stałe obciążenie. No i faktycznie taki wynik można osiągnąć. Ale można go też osiągnąć jeżdżąc po prostu w stylu eko, tak, czyli głaskanie, delikatne głaskanie pedału przyspieszenia. Oczywiście tryb ustawiony zawsze na eko. No i wówczas myślę, że do tych 4 litrów możemy zejść. Kiedyś brałem udział w tak zwanym Eco Challenge'u Toyoty i właśnie był tam Prius ze swoją hybrydą czwartej generacji. Na odcinku 250 km, a było to zlokalizowane gdzieś w górach, udało mi się razem z moim kolegą Tomkiem Szmandrą, pozdrawiam serdecznie, udało nam się osiągnąć wynik 3,11 tysięcznych na tych 250 km.
Faktem jest, że jazda w Eco Challenge'u wymaga od kierującego naprawdę dużego samozaparcia i uważania na każde wciśnięcie pedału gazu. No ale to pokazało, że faktycznie do 3 litrów da się zejść i można taki wynik osiągnąć. Zresztą 10 załóg wówczas brało udział i różnice w spalaniu, z tego co pamiętam, oscylowało około 0,2 litra, czyli najlepsze było 2,997, zdaje się. To osiągnął Piotrek Wielgus. Natomiast najwyższe chyba właśnie było około 3,2 litra. No i to jest faktycznie wynik naprawdę rewelacyjny, biorąc pod uwagę masę samochodu, czyli 1,5 tony, pojemność silnika 1,8, no moc 136 koni, no nie należy do jakichś nie wiadomo jakiego wyczynu. W każdym bądź razie ten zespół, który znajduje się w Lexusie CT, to jest niemal identyczny zespół, który znajduje się w Toyocie Prius. No i nawet ceny tych samochodów są, słuchajcie, podobne. Fakt, że Prius jest większy troszeczkę, ale tak jak powiedziałem na początku materiału, wykonanie i odbiorca tego samochodu jest zdecydowanie inny. Tak jak powiedziałem wcześniej również, nie dostaliśmy wersji na maksa wyposażonej, czyli jest to wersja taka, powiedziałbym, ze średniej półki cenowej. Nie ma tutaj wszystkiego, co zawsze w tych samochodach się znajduje. Nie ma na przykład Marka Levinsona, systemu nagłośnienia, który osobiście ja uwielbiam. Ale szczerze muszę powiedzieć, że nawet ten fabryczny zestaw, czyli niesygnowany Markiem Levinsonem, działa też bardzo dobrze. Ciężko tutaj się naprawdę do niego przyczepić. Bardzo fajnie zbudowana scena, jest dobry sopran, jest fajne podbicie basu i to wszystko jest tutaj usytuowane z przodu. Także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Kierownicę znam z innych modeli Lexusa. No tak jak powiedziałem również wcześniej, szkoda, że nie są brane te elementy z tych większych modeli również do tego najmniejszego. Szkoda, bo to by na pewno też zrobiło tutaj większą pracę. Reasumując, Lexus CT jest jakąś alternatywą dla klasy premium, dla może tej świętej trójcy, czyli Audi, BMW, Mercedes, dla Volvo. Na pewno jest wart uwagi. Oczywiście w Polsce Polska nie jest jeszcze przystosowana do alternatywnych rodzajów napędu, czyli nie mamy tutaj żadnych ulg z tytułu użytkowania hybrydy. W niektórych miastach możemy zaparkować za darmo, ale to też musimy przejść przez procedurę, czyli trzeba załatwić sobie plakietkę, którą gdzieś tam się za szybą umieści i wówczas faktycznie Możemy za darmo sobie zaparkować, no ale to też nie wszędzie i też wymaga to od nas jakiejś ingerencji. A szkoda, bo w innych miastach na zachodzie na przykład samochody hybrydowe czy też elektryczne mają o wiele więcej przywilejów. No miejmy nadzieję, że coś u nas się zmieni i również posiadanie hybrydy czy też elektryka no będzie miało więcej profitów. Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Motomaniaków. Subskrybujcie nas, odwiedzajcie naszą stronę internetową www.motomaniacy.tv. Tam również wiele, wiele ciekawostek ze świata motoryzacji. Trzymajcie się. Cześć.